Kochani, teraz ćwiczenie trzecie. Popracujemy sobie z prezentacją, bo projekt, który będziecie robić na kolei za tydzień, już będzie dotyczył właśnie tych wszystkich narzędzi, które Wam dzisiaj pokazuję. Prezentacje. Prezentacje. Popatrzcie na razie na tablicę. Nie, nie. Będziemy pracować tylko na mojej prezentacji, wszyscy razem. Myślę, że nie muszę Wam omawiać, jak wygląda tworzenie prezentacji, bo my, pomimo, że ten program wygląda inaczej niż PowerPoint, ale jak sobie jest tak intuicyjny i podobny do PowerPointa, że każdy sobie poradzi. Ja tutaj sobie wybiorę motyw, można jeszcze zaimportować inne motywy. Zobaczycie, jak w ciągu roku jeszcze się będą te wszystkie aplikacje rozwijać, więc na przykład wybiorę sobie ten. Tutaj sobie na dzisiejszych tylko ćwiczeniach podam taki projekt Poznań. Zobaczcie, narzędzia jest dość dużo, uważam, tych tutaj narzędzi, jak sobie przejrzycie do tworzenia prezentacji. Tutaj dodam sobie kolejny slajd i na przykład sobie zrobię stary rynek. Pokażę Wam taką jeden mały trik. Myślę, że większość i tak już zna, ale pokażę. Gdybyśmy nie mieli zdjęć, które byśmy z komputera z Poznania mogli wstawić, to możemy sobie w internecie wyszukać w grafice zdjęcie starego rynku. O, na przykład tutaj, chociaż to jest ładne. Wejść na to zdjęcie. Nie, przepraszam, z tego miejsca. Złapać to zdjęcie i przeciągnąć sobie na prezentację. Otwiera nam się prezentacja i wkładamy to zdjęcie. Niebezpieczeństwo tego typu jest takie, że jak ktoś na tym, bo to jest tylko link do tamtej strony, jeżeli tam coś zmienią, no to niestety nie będziemy mieć tego zdjęcia. I również, dlaczego to pokazuję? Prawa autorskie, kochani. Jak będziecie robić kiedyś różne rzeczy z internetu, no to musicie pamiętać o prawach autorskich, czyli jeżeli to jest z tej strony, to klikam sobie link, włączam i na przykład klikając na zdjęcie, tutaj jest wstaw link, po zastosowaniu, jeżeli ja sobie zrobię wyświetl prezentację, To ten slajd po najechaniu na zdjęcie pojawi się łapka i po kliknięciu będę wiedzieć, gdzie, skąd to zdjęcie pochodzi. W prezentacji na następnych zajęciach pokażę Wam, jakie są zasady prezentacji, już zaczniecie sobie robić. Od razu teraz powiem, że nie będzie to ciekawe miejsca w Poznaniu i o Poznaniu, tylko chciałabym, żebyście mnie zaciekawili i temat jest następujący. Czym możecie mnie zaciekawić? I nic więcej. Tak jak siedzicie, tak jak jesteście w parach, plus Filip z Kasią, albo będą dwójki, albo trójki, możecie się dobrać. Nie, tu jest akurat parzysta ilość osób, to niech będą dwójki. Wymyślcie i przez całą lekcję możecie sobie już pomyśleć. Czekam na wasze twórczą inwencję, bo na stronie zobaczycie tylko ciekawe miejsca w Poznaniu. Jest to bardzo nudne. Jak nikt nic ciekawego nie wymyśli, to może zrobić ten projekt, ale kochani, trójka, góra, czwórka za taki projekt. Jak ja chcę piątkę i szóstkę dać, to ja chcę zobaczyć wasze pomysły, waszą kreatywność, bo wiem, że macie bardzo dużo pomysłów. Dobra, a teraz nasze ćwiczenie, na czym będzie polegać dzisiaj. Ja was tutaj tak samo udostępnię wam. Zapiszę pod nazwą Poznań. I znowu widzicie, cały czas standardowo korzystam z tych kontaktów, które zrobiłam na poprzednich zajęciach i dlatego one są dla mnie takie ważne, żeby to były aktualne adresy. Proszę, żeby teraz każdy z Was wszedł, dodał jeden slajd i jedno zdjęcie. I to by było na tyle, by za chwilę nam zadzwoni dzwonek. Dziękuję dzisiaj za miłą współpracę.
Zdjęcie.
Mamy zrobić teraz?
Jeżeli wejdziecie na prezentację, to od razu widać, kto ją edytuje, więc że jak są dwie osoby, no to już znikać, tak? I sobie tworzyć własną prezentację, własny slajd.
Wyszło mi, nie wiem, kurde.
I projekt, o którym Wam powiedziałam,
To o Poznaniu, czy dodać coś do tego?
na razie tu w tym ćwiczeniu trzecim robicie tylko zdjęcie z Poznania, tak? To, co ja przed chwilą powiedziałam, to było już a propos tego projektu za tydzień.
No nie ma.
To jeszcze raz dziękuję i chyba to by było na tyle dzisiaj.
Ej, mogłaś mnie wkleić.